Zaczynałem w pierwszym składzie. To był mecz z Kurpikiem Kadzidło.
Mhm.
Wtedy debiutowałem też z moim kolegą Mateuszem Morawskim.
Mhm.
Ja schodziłem w 67 minucie, on był moim zmiennikiem. Czuć to różnicę najbardziej w chyba fizyczności i w tempie gry. W okręgówce można było sobie przyjąć piłkę, poczekać, zastanowić się, a tutaj już tego nie ma.
Mhm. Mhm.
Trzeba już podjąć decyzję przed przyjęciem piłki, co się zrobi.
Mhm.
Tempo gry jest o wiele szybsze. No i w połowie tej rundy jakoś właśnie odezwał się pan prezes do mnie.
Mhm. Mhm.
Rozmawialiśmy przez telefon chwilę.
Mhm.
Potem spotkaliśmy się przed wakacjami jakoś, po sezonie. Rozmawiałem też wtedy z trenerem Wojtkiem.
Mhm.
No i podjąłem decyzję i zacząłem trenować w Przasnyszu.
Lubię te rozmowy z młodymi zawodnikami, bo coś czuję, że kiedyś, po wielu, wielu latach trafimy tutaj prawdziwą perełkę i będę mógł pochwalić się, że rozmawiałem z gwiazdą polskiej piłki, a niewątpliwie taką szansę na karierę ma Bartek Goździewski, dziś zawodnik MKS-u Przasnysz. Witam Ciebie bardzo serdecznie.
Witam, witam serdecznie.
I od razu zapytam o ten status zawodnika. No właśnie, zawodnik MKS-u Przasnysz czy zawodnik MKS-u Ciechanów, bo ty grasz w Przasnyszu, ale coś mi się wydaje, że do Ciechanowa jeszcze możesz wrócić.
Tak, do Ciechanowa mogę jeszcze wrócić, bo jestem na wypożyczeniu. Nie skupiam się teraz na powrocie do Ciechanowa. Skupiam się na teraźniejszości i na tym, co jest tu i teraz w czwartej lidze.
Dobra, i jak pewnie oglądałeś kilka naszych programów, to zaczynamy zawsze od takich szybkich pytań, od quizu. Mam nadzieję, że wyrazisz zgodę. Możesz powiedzieć tak, nie, pomidor, jeśli czujesz taką potrzebę, lub jednym zdaniem, dobra?
Dobra, dobra.
Nie wiem, jak można przegrać mecz, grając blisko 90 minut w przewadze.
Pomidor.
<laughs> Od razu pomidor, na start poleciał. Oprócz piłki nożnej jest sport, który uprawiam na wysokim poziomie.
Nie.
Swoje nowe korki wybierałem godzinami.
Nie.
Mam swój przedmeczowy rytuał.
Tak.
Jaki to jest rytuał?
Słuchanie muzyki, jakieś rolowanie w domu.
Mhm.
Wszystko w domu najczęściej robię.
Okej.
Jak już jestem w szatni, to skupiam się na meczu.
I scrollowanie TikToka pewnie przed meczem.
I czasami scrollowanie TikToka się zdarzy.
<laughs> W szatni MKS Przasnysz najbardziej zaprzyjaźniłem się z...
Z Mikołajem Karpikiem.
Też tego Mikołaja Karpika muszę zaprosić, także Mikołaj, szykuj się, bo możesz być kolejny. Był taki skrzydłowy przeciwnej drużyny, który mnie po prostu zabiegał.
Nie.
19-latka zabiegać to naprawdę musiałby być jakiś kocur. Moim największym atrybutem gry według ciebie jest?
Szybkość?
Wolę grać w deszczu niż przy upale 35 stopni.
Tak.
Jest taka jedna bramka, którą będę wspominał do końca życia.
Tak. To będzie debiutancka bramka z Przysucho.
Mhm. Real czy Barcelona?
Liverpool.
<laughs> To tutaj zaskoczyłeś i nie musiałeś użyć pomidora. Wiemy już w takim razie, że formalnie jesteś zawodnikiem MKS-u Ciechanów, ale grasz w Przasnyszu. Czuć taką różnicę pomiędzy tymi ligami, no bo ty jak grałeś ostatnio w Ciechanowie, to biegałeś po boiskach okręgówki.
Tak, tak. No jest. Czuć to różnicę najbardziej w chyba fizyczności i w tempie gry. W okręgówce można było sobie przyjąć piłkę, poczekać, zastanowić się, a tutaj już tego nie ma.
Mhm. Mhm.
Trzeba już podjąć decyzję przed przyjęciem piłki, co się zrobi.
Mhm.
Tempo gry jest o wiele szybsze i drużyny też są bardziej poukładane taktycznie.
Mhm. Ty tam w tej okręgówce to byłeś najszybszy w całej lidze, czy ustępowałeś czasami, jeśli chodzi o ten atrybut jakimś zawodnikom?
Nie no, myślę, że mogłem być jednym z szybszych.
A jakbym cię teraz chciał wyczellenge'ować, to na 100 metrów w MKS-ie byś najszybciej przebiegł tą odległość, czy mógłby być ktoś szybszy?
Nie no, mi się wydaje, że mógł być ktoś szybszy.
Pewnie Maciek Smoliński, tak sobie szybko myślę, ale to już nie ten wiek.
No jeszcze Mieszko.
No już nie ten wiek. No Mieszko na Padzior, więc też mogłoby tak być. Ty całą, jak popatrzyłem, całą swoją piłkarską przygodę związałeś z Ciechanowem. Ty w ogóle jesteś chłopak z Ciechanowa?
Tak, jestem z Ciechanowa.
I kiedy mama, tata za rączkę zaprowadzili na pierwszy trening?
Na pierwszy trening to w sumie sam poszedłem, bo to było tak przypadkiem.
Mhm.
Ja zazwyczaj grałem sobie na Orliku z kolegami, na podwórku.
Mhm.
Nie trenowałem, zacząłem późno, miałem tak z 11 lat i był trening na Orliku mojego rocznika drużyny B. I tak zacząłem sobie tam trenować, grać. I rok później jakoś około obecny trener Ciechanowa Tomek Piasecki z wiceprezesem Arturem Kaczyńskim zobaczyli mnie i wzięli do starszego rocznika i tak od tamtego momentu zacząłem trenować regularnie i grać.
Mhm. Ja patrzę, że ty masz piorunującą karierę, bo jak w wieku 11 lat zacząłeś grać w piłkę, w wieku 15 lat zagrałeś pierwszy mecz oficjalny w seniorach MKS-u Ciechanów, no to szybko poszło.
No, bardzo szybko.
Robi to na tobie jeszcze wrażenie, że tak młody chłopak, to praktycznie niezdarzalne, wychodzi w pierwszej drużynie miasta, które liczy blisko 50 tysięcy mieszkańców i na jego pozycji nie ma lepszego?
A wydaje mi się, że robi to wrażenie, że taki młody chłopak już ma taką odpowiedzialność.
Mhm. Mhm. A powiedz mi, pamiętasz ten pierwszy mecz? To było tak, że ty wszedłeś z ławki, wszedłeś w pierwszym składzie?
Tak, pamiętam bardzo dobrze ten mecz. Zaczynałem w pierwszym składzie.
To był mecz z Kurpikiem Kadzidło.
Mhm.
Wtedy debiutowałem też z moim kolegą Mateuszem Morawskim.
Mhm.
Ja schodziłem w 67 minucie, on był moim zmiennikiem. Mati też wtedy udało mu się strzelić w debiucie bramkę.
Mhm.
To był wygrany mecz z Kurpikiem 4-3.
Mhm.
No i będę pamiętał ten mecz do końca życia.
A ty jesteś typem tego bocznego obrońcy, który cały czas tam do przodu go ciągnie, czy ty raczej już masz takie zadania taktyczne, żeby zadbać o to, żeby przeciwnik nie przedarł się z piłką z dośrodkowaniem?
Myślę, że zależy od taktyki.
Mhm. Ale co bardziej wolisz? Jak trener Kordek ci mówi, Bartek, dzisiaj gramy ofensywnie, czy Bartek, dzisiaj to pilnuj, żeby z tyłu było na zero?
Chyba aktualnie wolę defensywnie grać.
Mhm. To też ciekawostka, że to usposobienie zmienia się z czasem.
Tak.
Jakie są kulisy twojego transferu do MKS-u Przasnysz? To było trochę tak, że on wyszedł zupełnie przez przypadek, czy ty już potrzebowałeś na tym etapie pewnego bodźca, żeby pchnąć cię parę lig do przodu?
No ja już będąc w Ciechanowie już w tej drugiej rundzie myślałem o tym, żeby w wakacje po prostu spróbować gdzieś wyżej grać. No i w połowie tej rundy jakoś właśnie odezwał się pan prezes do mnie.
Mhm. Mhm.
Rozmawialiśmy przez telefon chwilę.
Mhm.
Potem spotkaliśmy się przed wakacjami jakoś po sezonie. Rozmawiałem też wtedy z trenerem Wojtkiem.
Mhm.
No i podjąłem decyzję i zacząłem trenować w Przasnyszu.
A spodziewałeś się, że to tak łatwo pójdzie? Bo ty masz oczywiście niewątpliwy atut młodzieżowca, ale spodziewałeś się, że to tak łatwo pójdzie, że ty od razu cyk i pierwszy skład?
Nie, nie. Ale
Bo ty grałeś praktycznie chyba od samego początku już w pierwszym składzie, dobrze pamiętam?
tak. Nie wydawało mi się, że zacznę od razu, wskoczę do pierwszego składu, ale myślę, że po prostu praca na treningach i zaufanie, które dał mi trener, no spłaciłem.
Mhm.
I teraz dlatego ciągle gram.
A jak ci się współpracuje z trenerem Kortkiem i trenerem Zaniewskim? To jest też inny typ trenera niż trener w MKS-u Ciechanów, Tomek Piasecki?
Mi się wydaje, że tak.
Mhm.
Ale ogólnie z trenerami jest bardzo dobra współpraca.
Mhm.
Są ambitni, potrafią zmotywować, doradzić, jak coś trzeba. Są szczerzy, jak coś jest nie tak, to mówią o tym, jak coś jest dobrze, też o tym mówią, więc współpraca jest bardzo dobra.
Mhm. No tak, jak jesteśmy przy tej współpracy, to ty jesteś typem obrońcy, który miałby odwagę krzyknąć na Damiana Grędzińskiego, że się źle ustawił, czy niekoniecznie?
No, miałbym. Trzeba sobie pomagać na boisku.
<laughs> Bo że Damian na ciebie krzyczy, to myślę, że tu nie ma żadnych wątpliwości.
No nie.
I współpraca też z prawym pomocnikiem. Tutaj różni zawodnicy się pojawiają.
Tak, tak. To w sumie Współpraca jest tak samo dobra jak z każdym. Każdy ma swoje zadania, wykonuje na boisku, współpracujemy, komunikujemy się, wspieramy i gramy swoje.
Mhm. Mhm. Wiesz co, raz miałem tylko zawodnika tutaj na kanapach z Ciechanowa, Aleksandra Przytarskiego. Podejrzewam, że wy się parę razy przecięliście w zespołach.
Tak, z Olkiem bardzo dobrze się znamy. Już w młodzieżówce Olek wtedy miał, nie wiem, 11 lat.
Mhm.
Ja miałem 13-14, już zaczynał z nami trenować i
Jest jeszcze szansa, że wy kiedyś zagracie w jednym zespole, jak myślisz?
No mam nadzieję, myślę, że zagramy kiedyś, jak Olek przejdzie na emeryturę.
Ja wam życzę, żeby to była reprezentacja Polski. I tutaj to, że wywalczyłeś sobie miejsce w czwartej lidze, w pierwszym składzie, wszystko grasz od deski do deski, to też jest, drogi działaczu, który nas oglądasz, duża inspiracja do tego, że być może taka droga zostanie przez ciebie obrana. Kończąc powoli naszą rozmowę, chciałem zapytać o twój cel, ten najbliższy i ten lekko dalekosiężny, bo jak się ma 19 lat, gra się na całkiem fajnym poziomie, to już w głowie ma się co dalej?
No to ten bliższy cel to myślę, że po prostu skupić się na tej czwartej lidze, punktować z drużyną, zdobyć jak najwyższe miejsce w tabeli, rozwijać się, progresować.
Mhm. Mhm.
No a te dalsze marzenia to myślę, że po prostu utrzymywać się z piłki, utrzymywać się z tego, co się kocha najbardziej.
No to tutaj znowu mnie nie zaskoczyłeś, bo wielu, wielu moich gości tak mówi. To będzie ciekawe, naprawdę bardzo ciekawe lato, jak się prezesi dogadają ze sobą, czy ty zostaniesz w Przasnyszu, czy wrócisz do Ciechanowa, a być może jeszcze ktoś inny zupełnie zadzwoni. Także niezbadane są losy Bartka Goździewskiego. My będziemy się tym losom przyglądać, ale oddam ci kamerę numer 2, bo kolejne mecze przed nami.
To witam Was serdecznie, kibice. Chciałbym Was zaprosić na nasz kolejny mecz ligowy. Mam nadzieję, że będziecie nas dopingować tak, jak nas dopingujecie do tej pory i będziecie walczyć razem z nami. Dziękuję.
Bartek, co jest twoim marzeniem piłkarskim, takim największym? Pierwsze, co ci przyszło do głowy.
Chyba zagrać w reprezentacji i w Liverpoolu.
I w Liverpool. Tego ci życzę, a wy jak oceniacie postawę Bartka Goździewskiego na boisku? Zostawcie tę informację w komentarzu. Dajcie lajka, żeby nasze subiki szły ku górze i zasięgi, a ja bardzo się cieszę, że kolejny raz mamy tutaj bardzo ciekawego gościa. Trzymajcie się. Cześć.
Cześć.